Drodzy mieszkańcy gminy Sarnaki, wolność nie jest nam dana raz na zawsze. O wolność trzeba walczyć i nieustannie ją pielęgnować. Szanowni Państwo, właśnie tu i teraz stoimy przed szansą, aby zatroszczyć się o zdrowie i życie naszych bliskich, szczególnie seniorów. To przecież dzięki nim żyjemy i to dzięki naszym babciom i dziadkom dostaliśmy wiedzę i wychowanie w wolnej Polsce. Już dzisiaj, 15 stycznia, rozpoczynają się zapisy na szczepienia przeciwko COVID-19 w ramach Narodowego Programu Szczepień dla osób powyżej 80 lat. Tydzień później, 22 stycznia, zapisy dla seniorów 70+, a pierwsze szczepienia startują 25 stycznia. Drogi mieszkańcu, rozejrzyj się dookoła. Może w Twojej wsi jest osoba, której potrzebna jest pomoc w zapisaniu się na szczepienie lub w dowozie do punktu szczepień. Od dzisiaj również została uruchomiona infolinia w naszej gminie o numerze 83 359 91 98, gdzie uzyskają Państwo od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15 informacje i pomoc odnośnie szczepień. Dodatkowo rząd uruchomił całodobową bezpłatną infolinię o numerze 989, gdzie można uzyskać wszelkie informacje dotyczące szczepień. Szanowni Państwo, szczepimy się, bo to nasza wspólna sprawa. Zróbmy to dla naszej babci i dziadka, mamy i taty, dla naszej rodziny, bliskich i naszych przyjaciół. Po prostu zróbmy to dla nas.